No pięknie. Nigdy nie znajdziemy krzyżyka wśród tylu śmieci. O!
Możemy sprzątać.
Zaopatrzyć je w sześć kubusiów w cenie pięciu i wysłać na księżyc. Dla oszczędności w tej roli.
Truskawkozaury mają w sobie aż 99% wody, dlatego bardzo łatwo marzną.
<laughs> Śmieszne. I pytam, czy pokrzywa go nie poparzy.
Mówi się, że po
Chyba wiem, co może zadziałać. Proszę, łapię!
Filmske večeri gde uvek neko zaspi.
Meni savršeno.